Czy przestraszymy się opinii społecznych, troli, głosów medialnych lub czy środowiskowego ostracyzmu? Miętne to kolejne polskie Termopile, w którym tak niewielu bohaterów powstrzymało tak wielu kulturowych barbarzyńców. Młodzież z Miętnego nie przestraszyła się, kiedy przez 3 dni byli okrążeni przez kompanię ZOMO z Warszawy i kompanię ZOMO z Siedlec. Młodzi nie poddali się. Wielu z nich, także niektórzy z ich nauczycieli, poniosło za to konsekwencje.
A kiedy nagle przyjdą nocą, gdy będziesz we śnie, nie składaj broni, po co, nie poddawaj się. Królami oni, pionkiem ty, takie reguły są waszej gry. Czerwona armia przeciw tobie na śniegu we krwi. Królami oni, pionkiem ty, takie reguły mają wasze gry. Czerwona armia przeciw tobie na śniegu we krwi. Na śniegu we krwi. Na śniegu we krwi. Na śniegu we krwi. Biało-czerwone pola to dobro i zło. Więc nie wypadaj ze swej roli, bo oni tak są. Ruszyły pionki przed królem swym, na szachownicy siwy dym. Zachowaj spokój swoje, rób nic, nie przejmuj się tym. Czerwone pionki z królem swym, na szachownicy siwy, siwy dym. Zachowaj spokój swoje, rób nic, nie przejmuj się tym. Nie przejmuj się tym, o nie, nie, nie przejmuj się tym. Nie przejmuj się tym. Ruchem konika lub hetmana przez czerwień i biel. Pomykasz już od rana jak ruchomy cel. Kiedy przeciwnik nie gra fair, przejmuje diabeł życia ster. Czerwona sfora już wyrusza jak wilki na żer. Kiedy przeciwnik nie gra fair, przejmuje diabeł życia ster. Czerwona sfora już wyrusza jak wilki.
Wilki nasze, jak wilki nasze, jak wilki nasze, jak wilki nasze. Po tamtej stronie liczą się strategia i plan. Tam nie ma miejsca na emocje, tam zbędny jest pan. Czerwoni górą tracisz ty, bo płynie morze białej krwi. Chyba że pionki zmienią w porę reguły tej gry. Czerwoni górą tracisz ty, bo płynie morze, morze białej krwi. Chyba że zwykłe pionki zmienią w porę reguły tej gry. Reguły tej gry. Reguły tej gry. Reguły tej gry.
To nie są uczniowie, ale gracze polityczni. Nasłuchali się Wyszyńskiego, Popiełuszki, papieża i powtarzają bezmyślnie o akcie bezprawia. Chcą nas uczyć demokracji. Dlatego należy zawiesić zajęcia w tej placówce. Rozliczymy też nauczycieli, którzy źle wychowują młodzież. A w razie czego rozwiążemy szkołę.
Zauważyłem też bardzo, tak wracałem do tych wydarzeń, zauważyłem, że się młodzież tak, przynajmniej my chłopcy, nie było strachu w nas. Nie baliśmy się. O dziwo to była taka sytuacja, że pamiętam taką chwilę, takie zdarzenie wieczorem, że jechały te suki, potocznie mówiąc kolokwialnie, te policyjne nyski, te niebieskie, takie, tego bardzo dużo i policja otoczyła szkołę. Otoczyła szkołę, no, ponieważ my byliśmy w klasach męskich, technikum mechanizacji to są klasy męskie. Byliśmy, powiedzmy, taką pseudo ochroną pozostałej szkoły, taką niby takim pseudo takim ramieniem, no, które miało chronić i coś tam tak wspierać. Chodziliśmy, robiliśmy zaopatrzenie do sklepów, przynosiliśmy pozostałym uczniom. Jakieś patrole robiliśmy takie po to, żeby zobaczyć, co się dzieje, informować pozostałą no, część szkoły. Ale był taki moment, pamiętam właśnie, wracałem do tego, że padło takie hasło, że będzie szturm milicji na ten ZOMO, na nas, na szkołę.
Ja byłem po prostu zdziwiony, bo chłopcy po prostu podjęli taką odważną decyzję, że będziemy bronić szkoły. No, poustawiały się już grupy przy wejściach chłopaków, którzy mieli po prostu nie pozwolić, żeby policja się wdarła. Było to oczywiście, z tego można się dzisiaj z tego śmiać, ale dla nas to było bardzo poważne, że tak, że nie pozwolimy, żeby tam nam, żeby wejdą i do tego stopnia, że właśnie tak jak powiedziałem, że co będzie, to będzie, ale my będziemy walczyć. No to jest takie górnolotne słowo, ale prawdziwe. No tak to było w naszych sercach zakodowane.
Wtedy, pamiętam, zjawił się dyrektor z prokuratorem i zaczął straszyć tych starszych uczniów szczególnie, no nas też konsekwencjami, jeżeli nie opuścimy szkoły, ale chłopcy i dziewczęta, które miały skończone 18 lat, były najbardziej zagrożone, bo to już były dorosłe osoby.
Szanowny panie dyrektorze, pytam w imieniu szkoły całej, kto pozdejmował w szkołach krzyże, bo nikt się jakoś nie przyznaje.
Krzyże wisiały w naszej sali, w naszych pracowniach i w czytelni. Nikomu to nie przeszkadzało.
Wszyscy jesteśmy Bogu wierni.
Żądamy prostej odpowiedzi. To nasze krzyże skradł ze szkoły. I gdzie je ukrył, w jakim celu? O pomstę z nieba to już woła.
Żyjemy w katolickim kraju, tak wychowali nas rodzice. Prosimy, by to uszanować, albo wyjdziemy na ulicę. My chcemy Boga w naszej szkole, a Jego znakiem święty krzyż. On siłę daje, by z upadku powstawać i podążać wzwyż. Dopóki polskie biją serca, dopóki pamięć boskich ran, my chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan.
Stawiamy dzisiaj ultimatum i proszę go nie lekceważyć. To nasza wiara, nasze krzyże, to wszystko może się wydarzyć.
Szkoła dla uczniów jest dlatego, oddajcie nam skradzione krzyże, bo jeśli nie, to strajk wybuchnie
i pójdzie dalej się nie wyjdzie.
My chcemy Boga w naszej szkole, a Jego znakiem święty krzyż. On siłę daje, by z upadku powstawać i podążać wzwyż. Dopóki polskie biją serca, dopóki pamięć polskich ran, my chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan.
Chcemy się uczyć jak najpilniej, by wiedzą swą ojczyźnie służyć i wzorem naszych wielkich przodków bronić nasz kraj od klęsk i burzy.
Za poetą, który woła, tylko pod krzyżem, pod tym znakiem. Każdy z nas w sercu dopowiada: Polska jest Polską, ja Polakiem. My chcemy Boga w naszej szkole, a Jego znakiem święty krzyż. On siłę daje, by z upadku powstawać i podążać wzwyż. Dopóki polskie biją serca, dopóki pamięć polskich ran, my chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. Nasz Pan, nasz Pan.
No i jak się gromadziliśmy tam przed tą szkołą, to on w tym czasie pobiegł do kościoła, wziął krzyż, bo myśmy szli z krzyżem, i przybiegł z powrotem i wtedy ruszyliśmy tą trasą Warszawa-Lublin. No i jak tak szliśmy, to w pewnym momencie minęła nas jedna nyska. No my tam z dziewczynami trzymałyśmy się za ręce, no niektóre popłakiwały, część się modliła. Mieliśmy w trakcie tego marszu taki wewnętrzny spokój, przynajmniej ja i moje koleżanki, no jakoś tak trzymałyśmy się, nie było paniki, nie było jakiegoś strachu. Pomimo tego, że właśnie jedna nyska, druga nyska, trzecia, za chwilę takie Duże te takie kamasy, nie wiem, takie wielkie, z budami, samochody. Przestałam to liczyć, bo liczyłyśmy jedna, druga, trzecia, przestałyśmy liczyć, zaczęłyśmy się modlić i w pewnym momencie no, nasza kolumna stanęła, bo zomowcy zagrodzili nam, stanęli z takimi białymi, wielkimi tarczami, uzbrojeni, opancerzeni. I ktoś krzyknął, że no coś tam się stało, bo to było na początku tej naszej kolumny. Ktoś krzyknął, że czy biją, czy ktoś zemdlał, czy puścili gaz, więc wtedy dopadła nas panika i zaczęliśmy uciekać. To był taki odruch ucieczki przez pola. Prosto w pola zaczęliśmy uciekać. I ja, to był marzec, taka była dosyć grzęska tam, ta gruda taka na tym polu i przewróciłam się. Jak się przewróciłam, to po prostu nie byłam w stanie się już podnieść, bo to wszystko po mnie wszyscy po prostu przelecieli. <laughs> I czekałam, no mówię, czekałam na razy na pały. Zakryłam sobie głowę rękoma i czekałam, aż mnie tam po prostu dopadnie jakaś pała, no bo wiadomo było, co się działo przy różnych demonstracjach, co zomowcy robili, co robiło ZOMO z ludźmi. Ale tak leżę, zupełna cisza. No i też no, z perspektywy czasu, no nie przypominam sobie, żebym była w jakimś strachu, żebym się bała czegoś. To dla mnie to jest po prostu zadziwiające.
Nie możemy się zmęczyć historią o Miętnem. To jest historia o znaczeniu przełomowym. Z jednej strony jest lustrem, w którym rozpoznać można stosowane do dzisiaj argumenty i sposoby działań komunistów, wczorajszych i dzisiejszych, dopowiem. Z drugiej strony są ikoną i wzorem dla kolejnych pokoleń, które szukają źródeł swojej tożsamości. Młodzież z Miętnego stanęła po stronie wartości płynącej z krzyża, rozpoznając fałsz ideologii komunistycznej i jej nowomowę. To jest zadanie dla naszych ruchów, rozpoznać nowomowę. I po której stronie staniemy dziś my, zmagając się z kolejną krucjatą przeciwko nauczaniu religii w szkole, przeciwko obecności krzyża nie tylko w urzędach w Warszawie. Czy przestraszymy się opinii społecznych, troli, głosów medialnych? Myślę, że to jest też poniekąd zadanie dla dwóch środowisk. Po pierwsze dla ruchów młodzieżowych, żeby szukali takich świadków, a także dla mediów. Cała sprawa rzeczywiście nie miała wyjść na jaw. O to się troszczyli przeciwnicy prawdy. I myślę, że teraz kolej na nas.
Przyjaźń, zabawa,
Walka o wolność, naszą wspólną sprawą.
Wiara z modlitwą
broni nas od złego. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Razem w nauce,
Ziemi odnowa, naszym wspólnym celem. Miłość ojczyźnie poniesiemy w darze. Krzyż na Giewoncie naszym drogowskazem.
Wybór jest prosty, być albo mieć, gdy wokół kłamstwo zarzuca sieć.
Bo słowa tracą znaczenie, bo dekalog wadzi, gdy rządzi zło.
Nie wiem, co jutro przyniesie los, pomiędzy nami budujemy most. Zwycięży dobro, stanie się tak, tylko pod krzyżem Polski to znak.
Przyjaźń, zabawa, młodość ma swe prawa, walka o wolność, naszą wspólną sprawą. Wiara z modlitwą chroni nas od złego. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Razem w nauce, ziemi odnowa, miłość ojczyźnie poniesiemy w darze. Krzyż na Giewoncie naszym drogowskazem.